W środę od zmagań z historią, wiedzą o społeczeństwie oraz językiem polskim egzamin rozpoczęli gimnazjaliści. Dzisiaj przyszedł czas na matematykę i przedmioty przyrodnicze. Z kamerą odwiedziliśmy koneckie gimnazjum nr 2, które mieści się przy ulicy Partyzantów. Uczniowie tej placówki testy uznali za średnio trudne. Częściej narzekali na chemię, biologię, fizykę i geografię, czyli egzamin przyrodniczy, który rozpoczął się o godzinie 9, niż na matematykę, z której zadania rozwiązywali od 11. Jeszcze tak naprawdę zostało 10 minut do końca egzaminu z matematyki, ale ty już jesteś po. Jak było?
Całkiem fajnie. Nie było zbyt trudno, wszystko było właściwie na logikę, więc
Jakbyś nam mógł powiedzieć, z czego się składał ten egzamin, ile było pytań, ewentualnie ile zamkniętych, ile otwartych?
były trzy zadania otwarte. Nie pamiętam dokładnie ilości pytań zamkniętych. Pierwsze zadanie otwarte polegało na znalezieniu średniej, to znaczy na udowodnieniu, że jeżeli suma trzech liczb, średnia trzech liczb wynosi 4, a średnia dwóch innych liczb wynosi 2, to średnia wszystkich tych pięciu liczb wynosi 3,2.
Nie sprawiło się kłopotu.
Nie, nie sprawiło mi to zbyt większego kłopotu i większości innych ludzi też nie.
Generalnie coś cię zaskoczyło dzisiaj?
Wydaje mi się, że na części matematycznej nie.
A jak wcześniej część przyrodnicza?
Miałem taki maleńki problem z jednym pytaniem, ale koniec końców okazało się, że nie wpadłem na pomysł, na który wpadli inni. I że tak naprawdę było ono proste, tylko nie do końca rozumiem, jak powinienem je zrobić.
Jutro języki obce. Jak tutaj czujesz się przed tą częścią?
Bardzo dobrze przed podstawą, zastanawiam się, jak będzie na rozszerzeniu.
Jesteśmy tuż po egzaminie z matematyki. Jak poszło?
Średnio może być.
Ale coś było, co ciebie zaskoczyło osobiście?
W sumie nie, spodziewałam się tego wszystkiego, tylko ja jestem taka średnia z matmy, ale jak na poziom był taki średni, że każdy by sobie poradził.
Jakieś jedno konkretne zadanie, które było najtrudniejsze, twoim zdaniem?
Szczerze to chyba nie, no. Nie wiem, co powiedzieć, bo były w sumie same zamknięte praktycznie zadania. Pisałam trochę inny test od moich znajomych i no za bardzo się nie wypowiem na ten temat, bo wie pan. No w sumie było jedno takie zadanie, gdzie były jakieś sinusy, a ja tego nie rozumiałam kompletnie. Ale powiem, nie poszło najgorzej, myślę.
Ogólnie nie zabiło to was.
Nie za...
A jak ta wcześniejsza część przyrodnicza?
Lepiej poszła o wiele niż ta matematyczna. Z tego, co słyszałam od znajomych, to twierdzą tak samo. Było prościej, chociaż każdy na chemię narzekał, ale Myślę, że nam nie poszło aż tak źle, jak mówimy, no.
Dobra. No to chłopaki, jakie są wasze dzisiaj przemyślenia z tego matematycznego egzaminu?
No, jak dla mnie, no to łatwiej było wczoraj, ten polski, historia i WOS.
Ty osobiście czego się najbardziej obawiasz z tych trzech dni? Wczoraj, dzisiaj czy tego, co jutro?
No dzisiaj matematyki, najtrudniejsze było.
Coś tutaj możesz konkretnie opowiedzieć, co ci sprawiło najwięcej problemów?
W sumie to wszystko.
Dzisiaj część przyrodnicza o 9:00. Jak poszedł ten pierwszy egzamin dzisiejszy?
Tak szczerze powiedziawszy, to część przyrodnicza była właśnie jedną z tych trudniejszych dzisiaj części dla mnie. No nie poszła mi najlepiej.
Co cię tam zaskoczyło? Chemia czy... Bo wszyscy narzekają na chemię. Podobno.
Najbardziej mnie zaskoczyło jedno zadanie z fizyki, gdzie trzeba było obliczyć gęstość sztabek złota w sztabkomacie tak zwanym.
Mhm. Nie dałeś rady z tym, tak? Czy nie wiesz jeszcze?
No, strzeliłem w odpowiedź i nie wiem, czy mi wyszło dobrze ten strzał.
Mhm. A jak wyglądał ten egzamin z matematyki?
Z matematyki nie było tak trudno, jak myślałem. Ogólnie myślałem, że największy problem będą dla mnie stanowiły zadania otwarte, ale wystarczyło trochę logicznego myślenia i udało mi się je rozwiązać.
Mhm. No to powiedz jeszcze, czego spodziewasz się jutro, jaki język zdajesz?
Zdaję angielski i spodziewam się jakiegoś oczywiście wypracowania, że może być dość trudne to wypracowanie na rozszerzeniu.
Mhm.
I trochę się boję właśnie rozszerzenia, dlatego że chcę dobrze zdać ten egzamin z angielskiego i może mi to rozszerzenie popsuć.
Części przyrodnicze były takie, no, do myślenia, a tak to matematyka nie.
Mhm.
To znaczy dla mnie bardziej matematyka, ale te zadania otwarte. Te dwa były naprawdę ciężkie.
Mhm. O czym one były? Mogłabyś, pamiętasz jeszcze? Mogłabyś przytoczyć?
Jedno było o ciężarówkach i trzeba było jakiś tam żwir wyliczyć i no naprawdę ciężkie było.
Mhm. Ale generalnie chyba dosyć pozytywnie kończycie ten egzamin. Co jutro, czego się spodziewacie i czy to będzie dla was trudne?
Podstawa nie, a rozszerzenie już troszkę bardziej.
Będzie co będzie.
A jaki język?
Angielski.
Też angielski.
A już jutro gimnazjaliści staną w szranki z językiem obcym. O 9:00 pisać będą egzamin na poziomie podstawowym, a o 11:00 tak zwane rozszerzenie.